Witam Was w mojej kuchni w wersji porannej. Dzisiaj postanowiłam zrobić dla Was małego foodbooka, ponieważ ja się skłaniam powoli już bardziej na dietę wegańską niż wegetariańską. I chciałam Wam pokazać, co tutaj modzę w kuchni. Więc szła mi tutaj herbata, więc się nie przejmujcie. No to zaczynamy. Ale zaczyna piszczeć, jak tylko podejdę do lodówki. <laughs> To jest alarm na grubasy. O, patrzcie. Masakra. Jak piszczy. A tu ma być na kota. Bardziej na mnie jest. Alarm dla grubasa, nie podchodź do lodówki. <laughs> Dobra, na śniadanie stwierdziłam, że będzie klasycznie. Po tych owsiankach, po tym wszystkim mam dzisiaj ochotę zjeść sobie normalne płatki. Oto i moje śniadanko. Żarcie, żarcie. Czas na drugie śniadanie, tak zwany podwieczorek. Znowu czerwona herbata. Akurat u mnie czerwona herbata schodzi litrami. Jeden banan i wegańskie ciasto bez pieczenia z budyniem jaglanym.
Ciasto banalnie proste, ale za to przepyszne. Całe ciasto, czyli cały ten spód, jest wykonany ze zmielonych migdałów i zmielonych daktyli na taką lepką papkę. Budyń jest natomiast zrobiony z kaszy jaglanej, mleka sojowego, skórki z cytryny, z soku z cytryny. Jeżeli chcecie trochę słodsze, dodajecie też do tego daktyli. Wszystko gotujecie na wolnym ogniu i kiedy cała kasza wsiąknie te wszystkie płyny, blendujecie na budyń. I wszystko!
Zero sztucznego cukru, zero tłuszczu. Mogę żreć bez wyrzutów sumienia.
Aktualnie wzoruję się na jadłonomii, no bo od mistrzów trzeba się uczyć. Tak więc na bazie jej przepisu, trochę to zmodyfikuję, ale na bazie jej przepisu będzie spaghetti z klopsikami.
Oby ominęły cię wszelkie troski.
Co my robimy, Nuka? Co my robimy? Po co ja biegam? No, akurat byłam sobie pobiegać, na treningu byłam w plenerku z psem, więc mogę sobie zjeść trochę więcej. <laughs> No i to będzie 50 gram brązowego ryżu, warzywka duszone w sosie chińskim i góra buraczków. Dzisiaj będzie mniej wegańsko, tak jak mówiłam, skłaniam się coraz bardziej ku diecie wegańskiej, ale jeszcze wegetarianką tam można powiedzieć jestem. No i na śniadanie dzisiaj będą dwie kromki chleba z jajkiem i milionem szczypiorków, bo szczypiorek po prostu pietruszkę i wszystkie takie ziółka kocham. Chleb kupiłam fajny teraz na miodzie ze śliwkami. Więc powiem wam szczerze, że takie połączenie jajka i czegoś słodkiego jest całkiem fajne. Jajka oczywiście są wiejskie. O, tutaj już... No zabieraj śmierdziela.
No. Nusia ma śniadanko. Jajka są wiejskie, tutaj akurat przyjechały. Garść szczypiorku i jeszcze więcej pieprzu. I oczywiście mój ukochany litrowy kubek z lumpa za 5 zł. <laughs> Zobaczcie, jakie perełki można znaleźć w lumpeksie. Był nowy, zapakowany i za 5 zł go wycenili. Nie wiedzieli, co mają. <laughs> Dzisiaj niestety mam śniadanie trochę później, drugie. Miało być około 11, jest 13:30. No i dwa solone wafle i jogurt.
Inne strony.
No to co? No to obiad. Zupa dyniowo-marchwiowa z Biedronki.
Idź do tych, którym oddała swoje pieniądze i dowiedz się, czy to wszystko prawda.
I wczorajszy obiad, czyli wegańskie spaghetti w sosie pomidorowym z klopsikami z tofu, musztardy, z sosu sojowego, <laughs> pietruszki, cebuli, soli, pieprzu.
Znasz dane, za nic się nie przyznasz, że coś złego spotkało. Przeczytacie, wszystko im oddała.
Do wszystkiego dodawałam dużo, dużo pieprzu, dużo pietruszki.
Co robić?
I jeszcze teraz ostatnio bardzo zasmakował mi kumin.
Skoro się tego nic nie słuchają.
Kolację mam mniejszą połowę melona. To jest melon miodowy, o ile się nie mylę. Trążę sobie melona, zając, że jeszcze potem podjem trochę daktyli i płatków. Zobaczymy. Cześć Karol. Hej. No i to jest zakończenie dnia drugiego. Ty też zaraz dostaniesz jeść. No hej. Hej. <laughs> Co tam? Wszystko dobrze? Wszystko dobrze. Oj, to ty już masz kleszczyka? O nie.